Sprawiać. Teraz po szczepieniu piętnaście minut trzeba będzie sobie posiedzieć.
Od dzisiaj te słowa można usłyszeć w kolejnym punkcie szczepień powszechnych. W Kępnie pierwsze osoby swoją dawkę otrzymały chwilę po godzinie dziesiątej.
W kolejnych dniach kolejne miejsca, w kolejnych miejscach te punkty będą uruchamiane w zależności od dnia dostawy szczepionki.
I tak niebawem mają ruszyć punkty w Kościanie, Turku, Grodzisku, Gostyniu, Garzynie, Wągrowcu i Nowych Skalmierzycach. Na początek każdy z nich otrzyma tysiąc dawek szczepionki tygodniowo.
A w, dalszej, w dalszych tygodniach będą otrzymywały tych szczepień, niektóre punkty będą otrzymywały szczepień, szczepionek więcej, tak jak zadeklarowały, tak jak zadeklarowały swoją wydajność.
Póki co wśród nich nie ma żadnego, który znajdowałby się w Poznaniu. Jak tłumaczy Marta Żbikowska-Cieśla, to dlatego, że wybierano lokalizacje, w których tempo szczepień jest stosunkowo niskie.
Wszyscy ci, którzy będą się zgłaszali, e, będą zaszczepieni.
Ale już niebawem może się to zmienić. czwartego maja ma zostać otwarty punkt na stadionie przy Bułgarskiej. Od tego dnia możliwe mają być też szczepienia w siedmiu podpoznańskich gminach.
My od samego początku, kiedy jeszcze to, te punkty nazywano punktami szczepień masowych, zaangażowaliśmy się w koordynację, spotykając się z wójtami, burmistrzami naszych gmin. Tam została <clears throat> po pierwszym spotkaniu sporządzona lista adresowa punktów szczepień masowych. Było ich wtedy dwadzieścia trzy.
Ostatecznie Narodowy Fundusz Zdrowia zaakceptował punkty w Koziegłowach, Konarzewie, Kórniku, Luboniu, Mosinie, Rokietnicy i Swarzędzu.
Działalność założono w dni robocze w tygodniu, natomiast jesteśmy gotowi, jeśli będzie więcej szczepionek, szczepić również w weekendy.
Ale na to na razie się nie zanosi.
W konsekwencji opóźnień w dostawach realizowanych przez producentów do Polski przyjedzie około miliona stu tysięcy mniej szczepionek niż to było planowane.
To może opóźnić też planowane przez rząd szczepienia w zakładach pracy. W trakcie dzisiejszej konferencji Michał Dworczyk stwierdził, że nie jest w stanie podać konkretnego terminu rozpoczęcia tego procesu. Znany jest jednak termin, od którego zakłady będą mogły się do programu zapisać. Będzie to już czwartego maja. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.